Dołączcie do nas w podróży po życiu rodziny królewskiej Jordanii. Odkryjemy najnowsze zdjęcia, uroczyste obchody, wzruszające chwile i radość z narodzin nowej księżniczki. Nie przegapcie tego fascynującego spojrzenia na ich codzienne życie. Oczy odbiorcy padają na urokliwe rodzinne zdjęcie, na którym królowa Rania z radością składa życzenia swoim dwóm córkom z okazji urodzin. Księżniczka Sama kończy dziś dwadzieścia pięć lat, a księżniczka Iman świętuje jutro swój dzień. Królowa z lekkim humorem dzieli się urodzinowymi życzeniami, dodając, że wnuczki szybko dorównują. Prince Hussein dołącza do życzeń dla księżniczek Samy i Iman, wyrażając miłość do swoich najlepszych i najbardziej kochanych sióstr w poście na Instagramie. Odbiorca zauważa wyjątkowe zdjęcie, ukazujące księcia, jego siostry i żonę, księżniczkę Rajwę, trzymających się za ręce. Oczom odbiorcy ukazuje się scena z Nowego Jorku, gdzie królowa Rania, przebywająca na sesji O N Z, spędza przerwy w towarzystwie najbliższych, króla Abdullaha, księżniczki Iman i maleńkiego Aminy. Królowa, z czułością, tuli swoją najmłodszą wnuczkę, ciesząc się wspólnym czasem. Odbiorca widzi uroczyste rodzinne zdjęcie, na którym król Hussein z miłością składa urodzinowe życzenia swojej matce z okazji jej pięćdziesiąt pięć urodzin. Na fotografii widnieją z uśmiechem na twarzy książę, królowa i jej teściowa, księżniczka Rajwa. Wzrok odbiorcy przyciąga niepublikowane wcześniej portretowe zdjęcie królewskiej pary, przygotowane z okazji urodzin królowej Rani. Obok króla Abdullaha, królowa Rania pewnie spogląda w dal, emanując elegancją i gracją. Odbiorca dostrzega elegancką królową Ranię, która w swoim ulubionym miejscu delektuje się kawą w towarzystwie ukochanego męża, króla Abdullaha, a ten intymny moment królowa chętnie dzieli się na Instagramie, wywołując u fanów lawinę wirtualnych serc i pozytywnych emocji. W oczach odbiorcy pojawia się uroczy portret, na którym królowa Rania z dumą gratuluje swojemu synowi, księciu Husseinowi, trzydzieści jeden urodzin, a wspomnienie o tym, że od sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest on dumnym ojcem maleńkiej księżniczki, dodaje obrazowi ciepła i szczęścia. Odbiorca jest świadkiem intymnej chwili, gdy królowa Rania z czułością gratuluje mężowi rocznicy ślubu, a piękna fotografia, ukazująca uśmiechnięte twarze króla Abdullaha i królowej w objęciach, symbolizuje ich nierozerwalną więź trwającą już trzydzieści dwa lata. Odbiorca dostrzega królową Ranię, która z radością spędza czas z najbliższymi podczas świętowania Eid ul-Adha, a prywatne zdjęcie, na którym królowa obejmuje swojego najmłodszego syna, księcia Haszema, emanuje rodzinnym ciepłem i bliskością.
Oczy odbiorcy skupiają się na uroczystej ceremonii obchodów siedemdziesiąt dziewiątej rocznicy niepodległości Jordanii, na której króla Abdullaha otaczają jego dzieci księżniczka Salma i książę Haszem, podczas gdy królowa Rania, choć nieobecna, dzieli się powodem swojej nieobecności na Instagramie. Na kanapie, otulona kocem, królowa Rania spogląda z tęsknotą na celebrację Dnia Niepodległości, a u jej boku, z troską, zasiedła księżniczka Iman, chcąc złagodzić jej ból, jak podkreśla królowa w instagramowym wpisie, pełnym sentymentu za wspólnymi chwilami. Księżniczka Salma, roześmiana i pełna radości, stoi obok swojego młodszego brata, księcia Haszema, tworząc uroczy kadr, który królowa Rania umieściła w sieci, opatrując go serdecznym podpisem, wyrażającym miłość do swoich najmłodszych dzieci podczas świętowania. W ciepły, osobisty sposób książę Hussein składa życzenia z okazji urodzin swojej ukochanej żony, księżniczki Rajwy, podkreślając wdzięczność za jej miłość, ciepło i radość, jakie wnosi do życia księżniczki Iman i jego samego, podczas gdy wszyscy czekają na jej trzydzieści jeden urodziny. Z okazji Dnia Matki, obchodzonego w Jordanii dwudziestego pierwszego marca, książę Hussein udostępnia dwa urocze zdjęcia swojej córki, na jednym z nich widać małą Iman z mamą, a to pełne wiosennego uroku ujęcie doskonale oddaje radosny nastrój tego wyjątkowego dnia. Urocze zdjęcie pokazuje księcia Husajna z matką, królową Ranią, która z dumą spogląda na swoich wnuków, a księżniczka Rajwa, obok, wypełnia ich dom ciepłem, w towarzystwie, którego król wyraża głębokie uczucia, dedykując wzruszające słowa na Dzień Matki. Februar dwa tysiące dwudziestego piątego w szpitalu pojawia się radosna wizyta. Książę Hussein, księżniczka Rajwa i ich córka Iman przybywają, aby poznać najmłodszego członka rodziny, księżniczkę Aminę, a dumny książę Hussein trzyma swoją nową siostrzenicę w ramionach, otoczony uśmiechem Jamela Termetisa i księżniczki Iman. Zaledwie kilka miesięcy temu sam książę Hussein został ojcem i doskonale rozumie emocje swojego szwagra, Jamela. Spotkanie to okazją do radości dla całej rodziny, a księżniczka Iman z ciekawością spogląda na nowonarodzoną kuzynkę, Aminę. Spokojna księżniczka Amina, otulona ramionami wujka, słodko śpi, a książę Hussein patrzy na nią z rozpromienioną twarzą, życząc jej, by była źródłem radości dla rodziców i kochającą siostrą oraz przyjaciółką do końca życia. szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego w Jordanii ogłoszono radosną nowinę. Zaledwie kilka tygodni po ogłoszeniu ciąży księżniczki Iman, królewska rodzina z radością powitała na świecie księżniczkę Aminę, wspaniałą nowinę dla całego kraju. Królowa Rania i król Abdullah, teraz po raz drugi dumni dziadkowie, nie kryją swojej radości, a świeżo upieczony tata, Jamel Aleksander Termiotis, wygląda na wyjątkowo dumnego, patrząc na swoją córkę i jej rodzinę.
Wzrok przyciąga scena pełna ciepła. Król z uśmiechem wita swoją maleńką wnuczkę, księżniczkę Aminę, otaczając ją czułością i miłością, a jego spojrzenie wyraża bezgraniczną radość z przyjścia nowego członka rodziny. Wzruszające słowa królowej Rani do jej córki i wnuczki wypełniają serce. Moja kochana Iman została mamą. Jesteśmy wdzięczni i szczęśliwi, że poznaliśmy Aminę, najnowszy skarb naszej rodziny. Serdeczne gratulacje, Jamel i Iman, niech Bóg was i waszą córeczkę błogosławi. Na zdjęciu widoczna jest mała księżniczka Iman, pierwsza wnuczka królewskiej pary Jordanii, która z zaciekawieniem wpatruje się w twarz swojego dziadka Abdullaha, a cała scena emanuje czułością i rodzinną bliskością. Dziś wyjątkowy dzień. Król Abdullah obchodzi swoje sześćdziesiąt trzy urodziny, a jego najmłodszy syn, książę Haszem, świętuje dwudziestą rocznicę urodzenia, a ich wspólne rodzinne zdjęcie podkreśla więź i dumę. Królowa Rania dzieli się uroczystym momentem z radością w sercu, witając swoich najbliższych uroczystym postem na Instagramie, gdzie widoczna jest piękna fotografia królowej z synem. Królowa Rania otrzymuje serdeczne życzenia od męża, które brzmią: życzymy wszystkiego dobrego. Jesteś dla nas całym światem, a uśmiech na jej twarzy zdradza wdzięczność i radość z tego ciepłego gestu. szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tuż przed zaprzysiężeniem męża, Melania Trump wita królową Rani z Jordanii w Palm Beach, Floryda, a w eleganckiej sali pałacu widać ich wymianę serdecznych słów podczas spotkania zorganizowanego przez nową pierwszą damę. Tuż przed Nowym Rokiem rodzina królewska z Jordanii publikuje na Instagramie niepublikowane wcześniej portret, który powstał podczas dwudziestej piątej rocznicy panowania króla Abdullaha, a w eleganckich strojach królewska para emanuje spokojem i godnością. W weekend księżniczka Rajwa i następca tronu, książę Hussein, odwiedzają w Jordanii Centrum Leczenia i Rehabilitacji Seeds of Hope, gdzie uśmiechnięci pozują na wspólnym zdjęciu z lekarzami, wspierając ich misję. Początek sierpnia przyniósł narodziny księżniczki Iman, pierwszego dziecka następcy tronu, księcia Husseina, a królowa Rania po raz pierwszy zostaje babcią, a teraz dumnie pokazuje na Instagramie, jak uczestniczy w spotkaniu online z wnuczką. Wzrok przyciąga data dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a wraz z nią informacja o urodzinach księżniczki Iman, która obchodzi swoje dwadzieścia osiem urodziny, a jej mama, królowa Rania, z dumą i miłością publikuje na Instagramie serdeczne życzenia, wyrażając ogromny sentyment i wsparcie. W dniu dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku widać na zdjęciu księżniczkę Salmę, która właśnie świętuje swoje dwadzieścia cztery urodziny, a królowa Rania dzieli się uroczym zdjęciem matki i córki na Instagramie, podkreślając, jak bardzo uśmiech córki jest błogosławieństwem w jej życiu.
Na nowym zdjęciu, które zachwyca fanów rodziny królewskiej z Jordanii, widać księcia Husseina, który z czułością trzyma w ramionach swoją małą córeczkę Iman, a krótkie, ale pełne miłości słowa z moim skarbem dodają uroku temu intymnemu momentowi. Z relaksującego zdjęcia, które ujawnia królewską rodzinę w domowym zaciszu, widać, jak mała księżniczka Iman spokojnie śpi w ramionach swojej babci, a królowa Rania, otoczona ciepłem i czułością, prezentuje się w luźnym stylu, ujawniając niezwykle osobistą chwilę. Widać promieniujących z radości świeżo upieczonych rodziców, księcia Husseina i księżniczkę Rajwę, którzy szczęśliwie wracają do domu z noworodką Iman, a książę Hussein publikuje w mediach społecznościowych pierwsze rodzinne zdjęcie, dziękując za wspaniałą opiekę nad nimi. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku cała rodzina królewska i niezliczeni fani Royalsów unoszą się na fali euforii. Następca tronu Jordanii i jego żona po raz pierwszy zostali rodzicami, a ich maleńka księżniczka Iman debiutuje na filmie, urzekając swoim urokiem, podczas gdy dumny ojciec nie może oderwać od niej wzroku. W lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, po długim oczekiwaniu, fani rodziny królewskiej z Jordanii mogą wreszcie zobaczyć zdjęcia z księżniczką Iman i jej mężem, Jamelem Aleksander Termiotisem, a królowa Rania w trakcie oficjalnej wizyty spontanicznie chwyta ich na wspólne, pełne miłości ujęcie, potwierdzając ich niezwykłą więź. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rodzina królewska z Jordanii publikuje wzruszające rodzinne zdjęcie z okazji Eid al-Adha, składając życzenia wszystkim muzułmanom i świętując razem to ważne, islamskie święto, które w tym roku trwa aż do czwartku. W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, po śmierci królowej Hussein w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, król Abdullah obchodzi dwudziestą piątą rocznicę wstąpienia na tron Jordanii, a królowa Rania towarzyszy mu podczas uroczystej ceremonii, podczas której powiewa srebrna flaga jubileuszowa. Poli książę Hussein i księżniczka Rewa również uczestniczą w oficjalnych uroczystościach, a królowa Rania, za pośrednictwem Instagrama, kieruje do swojego króla wzruszające słowa. Lider błogosławiony wielkim narodem i naród błogosławiony wielkim liderem. dwadzieścia pięć lat poświęcenia dla ukochanego kraju. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku książę Hussein bierze udział w uroczystości zakończenia roku szkolnego w Al-Hussein Technical University, gdzie z dumą świętuje trzecią już grupę studentów, a na Instagramie gratulacje dla absolwentów publikuje oficjalny profil rodziny królewskiej Jordanii. dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku królewska para, Rania i Abdullah, celebruje trzydziestą rocznicę ślubu, a Rania dzieli się z fanami uroczym, naturalnym zdjęciem z tarasu, sugerując, że po hucznych obchodach ślubu syna spędzają ten dzień w spokoju i bliskości.
Pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, magiczny dzień królewskiego ślubu, książę Hussein z Jordanii bierze ślub ze swoją ukochaną Rajwą Al-Saif, a na jednym z migawek widać szczęśliwą parę otoczoną rodziną i bliskimi, pozującą do pamiątkowego grupowego zdjęcia.